Dzisiaj postanowiliśmy pokazać Wam, czy auta elektryczne nadają się tylko i wyłącznie do miasta. Żeby to zrobić, specjalnie odwiedziliśmy naszą niespodziankę, to znaczy współpracę z Maxton Car Design Studio. Jeżeli widzicie, że tutaj dojechaliśmy, to znaczy, że to nie jest tylko i wyłącznie auto miejskie, ono również nadaje się na trasę. W międzyczasie usłyszycie, jak się tworzy dokładki, które w najbliższym czasie zasilą nasze części zamienne do naszych samochodów Kia E V dziewięć. Specjalnie dla Was, specjalny materiał i chodźcie za mną, pokażę Wam mały urywek, co, co właśnie robimy w studiu Maxtona.
Cały proces zaczynamy od nałożenia specjalnej matowej powierzchni. Następnie samochód skanowany jest urządzeniem sczytującym kształt karoserii. Na podstawie tych skanów przygotowywane są grafiki gotowych dokładek, odlewy, a na końcu gotowe produkty, które powędrują później na wasze samochody.
Właśnie już jesteśmy po najważniejszej części dzisiejszego naszego spotkania, a mianowicie skanowania samochodu. Za cztery miesiące zobaczycie efekty tego, co zrobiliśmy razem z Maxtonem.
Teraz kilka słów o bohaterze dzisiejszego odcinka.
Kia E V dziewięć to jest pierwszy samochód, który w naszej gamie ma nie jedną kamerę, nie trzy, nawet nie cztery, ale pięć kamer. Jak to się kształtuje? Cztery kamery odpowiadają za to, żebyśmy widzieli, co się dzieje dookoła naszego samochodu. One też uczestniczą na przykład w wykorzystaniu czujników martwego pola, bo po prostu stanowią jakby jeden z elementów, który też pojawia się za każdym razem, jak włączamy kierunkowskaz. Co więcej, mamy system o obserwacji samochodu trzysta sześćdziesiąt. Też ten system pomaga w, w samochodzie na rozlokowanie w momencie, w którym korzystamy ze zdalnej jazdy tym pojazdem. Ale dlaczego mówię o pięciu kamerach? Dlatego, że piąta kamera odpowiada za dodatkowe lusterko wsteczne. Na załączonym obrazie mamy takie dwie diody, które odpowiadają za to, że patrzy cały czas samochód de facto na ciebie w trakcie jazdy. To znaczy, że jeżeli na przykład mamy tendencję niezdrową do korzystania z telefonu, to wtedy samochód mówi, o, trzeba odłożyć telefon, w tym momencie mamy się skupić tylko i wyłącznie na jeździe. I właśnie te diody, których wcześniej zupełnie nie mieliśmy w naszej ofercie, odpowiadają na, za to rozwiązanie. Kia, wprowadzając model E V dziewięć, skupiała się głównie na jakości wykończenia tego samochodu. Jednym z takich elementów, które poprawiły ogólne odczucie, jeżeli chodzi o komfort wewnątrz, to jest chociażby oświetlenie L E D. Obecnie nie dość, że to oświetlenie jest nadal w sześćdziesięciu czterech kolorach, to jesteśmy w stanie po raz pierwszy ustawić sobie inny kolor górnej partii L E D ów oraz dolnej partii L E D ów. Po pierwsze, jest to bardzo ładne estetycznie, A po drugie też pozwala na tą większą indywidualizację samochodu i dostosowanie go do naszych prywatnych preferencji. A żeby było tego mało, ten samochód ma aż dwa szklane dachy. Jedna część jest otwierana, ta przednia, natomiast panoramiczny dach, który znajduje się w drugiej części, jest stałym elementem, natomiast odpowiada też za bardzo ładny widok w nocy, w szczególności gwiazd. Sprawdzona sytuacja, polecam. Jakie miejsca są w drugim rzędzie? Proszę Państwa, nie byle jakie miejsce, drugi rząd. To jest totalnie nowum, jeżeli chodzi o portfolio Kia. W modelu E V dziewięć mamy możliwość wybrania aż trzech systemów aranżacji drugiego rzędu siedzeń. Po pierwsze mamy tradycyjną kanapę, która jest trzyosobowa, natomiast też mamy dwa systemy aranżacji drugiego rzędu siedzeń, w którym mamy po dwa fotele. W tym modelu, w którym my siedzimy, akurat jest to rozwiązanie typu relaks, to oznacza, że mamy fotele kapitańskie z tyłu, które są w stanie, e, chociażby elektrycznie tutaj się nam pochylić, wysunąć, odsunąć, dosunąć. Generalnie tutaj ma być już wygodnie, ma być jak w luksusowym samolocie, ale też mamy trzeci system aranżacji, w którym fotele, które też są oddzielne, lewy i prawy, mają możliwość obrócenia o sto osiemdziesiąt stopni. I wtedy mamy taką mini konferencję zrobioną w Kia E V dziewięć. A teraz powróćmy nieco do przeszłości, gdzie opowiadałem o systemie rekuperacji. To tak, generalnie każdy samochód hybrydowy, elektryczny bądź hybrydowy plug-in ma silnik elektryczny. W związku z tym tutaj jesteśmy w stanie wykorzystać tą energię do zmagazynowania i wydłużenia naszego zasięgu. I teraz sam system rekuperacji, w zależności oczywiście od systemów, które mamy, pozwalają na działanie bezreakcyjne, to znaczy, że nie mamy na to wpływu, albo jak w przypadku naszych samochodów mamy łopatki, które tak jak w autach spalinowych odpowiadały za zmianę biegów, tak tutaj mamy jakby możliwość manipulacji działania właśnie systemu rekuperacyjnego. Czyli tak, w tym momencie mamy indykację na ekranie przed nami, na jakim poziomie w tym momencie mamy te, ten system rekuperacji ustawiony. W tym momencie mamy poziom zero. Poziom zero to jest tak zwany poziom żeglowania. Tak jak już wcześniej wspominałem, jest to najbardziej efektywne rozwiązanie na długie trasy. Oczywiście musimy to połączyć razem z jazdą w stylu eco-drivingu, to znaczy, że rzadko hamujemy, raczej odpuszczamy gaz, przewidujemy, co się będzie zaraz działo. I teraz lewą łopatką Tak, tutaj sobie naciskając ustawiamy następne poziomy, czyli level pierwszy. Poziom pierwszy to jest, powiedzmy tak jak mamy w autach spalinowych, po prostu odpuszczenie gazu. Level drugi. Mamy poziom drugi. Od poziomu drugiego już się nam załączają światła stopu. To znaczy, że też informujemy po, e, samochód za nami, że w tym momencie deakceleracja jest znacząca. Level trzeci, który już jest taki intensywny i właśnie system iPedal, tak? Czyli w momencie, w którym ja nie mam nogi na pedale przyspieszenia, samochód zaczyna hamować. I to rozwiązanie pozwala na to, żebyśmy w ogóle w zasadzie w dziewięćdziesięciu procentach przypadków zapomnieli w ogóle o hamulcu. To rozwiązanie jest o tyle fajne, w szczególności w mieście, że pozwala nam na po pierwsze płynne przyspieszenie, ale też tak samo płynne zwalnianie samochodu aż do zatrzymania. Dzięki temu jakby uzyskujemy nierzadko lepsze wyniki, co potwierdzają też nasi klienci, niż to, co jest wskazane w biuletynach. Oczywiście mamy szereg elementów, które wpływają na zmniejszenie bądź zwiększenie zasięgu, to znaczy różnicę wysokości terenu, temperaturę zewnętrzną, tak? No i oczywiście nasz styl jazdy. I teraz kwestia, w jaki sposób to w ogóle funkcjonuje w Kia. System rekuperacyjny za pomocą łopatek może zostać wybrany w trybie auto bądź w trybie manualnym. Tryb auto rozwiązuje nam jakby kwestię związaną z tym, co się dzieje przed nami, ponieważ to, e, samochód widzi, e, poprzez radary, co się dzieje przed nim. To znaczy, że mam na przykład samochód, który hamuje, więc samochód też automatycznie zwalnia. Mamy nadzieję, że salon Kia A S Motors wyznaczy trendy w całej Polsce na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i również wy, jako nasi goście, znajdziecie ciepłą kawę, dobre słowo i najlepszych handlowców.